No, dzisiaj wspaniały dzień, ponieważ idę sobie oddawać stal, co mi się nagromadziła troszeczkę. O hulajnogę ktoś wywalił, kurde, jakiś tłuścioch na tym jeździł i tu się, kurde, przegina w tym miejscu, więc na złom stalowy kółka odrobiłem, to wszystko widzieliście w rozbiórkach. Tutaj wirniki, stal z wirników, tutaj dwa kompresory, tutaj trzeci i czwarty. Tutaj jest nierdzewka, ja odwiozę to sobie dzisiaj na czeski skup. Jadę do roboty, więc za paliwko praktycznie 0 zł, bo to jest pół kilometra od roboty. Tu jest ten silnik, który kiedyś rozbierałem i było 10,5 kg miedzi z niego. Solidny bydlaczek, kurde, ciekawe, czy to udźwignę teraz do auta. O, kurde, popuściłem. No, może dam radę chyba odwieźć. To wszystko, kurde, ta stal chyba coś około 170 aż 190 kg może ważyć. No nierdzewkę oddaję też, niemagnetyczną, troszeczkę tego jest, chyba ze 3 kg, 4. Zobaczymy, w Polsce mi to nie chcą zabierać, więc do Czech to też idzie. No i co? Wy zobaczycie, kurde, podliczenie, ile to wszystko warte. Tutaj jeszcze wnętrzności mikrofali i magnetrona. No, właśnie, kurde, to wszystko, co to ostatnio, kurde, znalazłem tam. Jakieś blachy i takie cienizny, głupoty. No wszystko to trzeba oddać. Zobaczymy, ile za to można zarobić pieniędzy na czeskim skupie złomu, jakie ceny są za złom, więc co, widzimy się chyba przy podliczeniu już. Ja oddaję to. Nie jest tego wiele, bo kurde, trochę miejsca mało mam już w garażu i muszę to wszystko zawsze skakać przez to. No i co, oddam to sobie, metale kolorowe jeszcze sobie zostawiam. Jeszcze tego nie jest wiele, chyba 20 kg miedzi, tak jakoś. No ale dzisiaj sprzedaż złomu stalowego około 180 kg może być. Zobaczymy, ile w czeskich koronach można za to zarobić, ile za kilo i policzymy to sobie oczywiście na polskie złotówy. By widzieliście, ile można zarobić z takiego oto bałaganu. Silnik wyhaczyłem z Marketplace'a. Kompresory to jeden chyba albo dwa znalazłem, dwa mi kolega wysłał inny. No a reszta po prostu co się nazbierało, to się rozbierało. Ja to mikrofalę jeszcze też kupiłem za ile to 20 zł. No i 30 zł zarobku było z tego. Zobaczymy. No, nierdzewka, takie te do herbaty albo kawy, wiecie co to jest. No. Zobaczymy. Dobra, idziemy podsumowywać. Widzimy się przy podliczeniu. Ja to wszystko oddam. Dzisiaj na skup, bo do roboty jadę. No to tymczasem podliczenie za chwileczkę.
Fuh, dobra, wszystko się fajnie zmieściło do auta. A najgorsza robota była ten silnik tu dostać, kurde, do tego bagażniora. Dobra, jedziemy z koksem. No i za chwilę podliczenie. Ile z tej stali tutaj wyszarpałem kasy i z tej nierdzewki troszeczkę tu. No i mamy tutaj podsumowanie. Ja stal oddałem dzisiaj 3.5.23. No i pierwsze co było, to była nierdzewka. 20 koron za kilo, 31 kilo i 62 koron. Druga rzecz była stal gruba. No to było, kurde, mi zabrali nawet z tymi kompresorami jako grubą. Nawet z tym silnikiem. To było z tego 150 kg, 750 koron. I stal, takie blachy i pierdoły. 4 korony za kilo, za cienki. 30 kilo tego było i 120 koron razem, 932 koron. No i podliczenie jeszcze na polskie złotówy. Za gruby 0,80 za kilo, 147 zł, było tego 150 kilo. Złom cienki 30 kilo, 0,8 zł za kilogram, 24 zł i stal nierdzewna 31 kilo za 39 zł za kilo i 12,9 zł było za tą stal nierdzewną. Razem 183 zł za jeden wypad. Proszę Państwa, no ja mam miejsce w garażu i to mi się podoba, bo kurde, ceny mogłyby być lepsze, ale tam ja tam kurde na stal nie patrzę na jakieś tam ceny. W dupie mam ceny kurde stali, głównie, że miejsce mam w garażu, więc co, jeżeli się podobało kurde takie oddawanie w Czechach, no i czeskie ceny możecie zobaczyć, jakie teraz są. No to co, wiecie co macie robić, no i co? Do następnej rozwałki, kurde, nie wiem czy rozwałę pralkę, czy jakiś tam sprzęt z tego, zobaczymy. No to trzymajcie się, cześć!